Co? Dobra. No. Ten obsrany czat. Bo, no dobra, nieważne. Czekaj, muszę sprawdzić, czy słychać dźwięk. No. Nie. O, bo jest tu wyciszony dźwięk z gry. A. Teraz powinno być słychać, ale ja pierdolę. Kurde. No, dobra, słychać, nieważne. Zamknij mordę. Gramy. Halo.
Miałem takich teammateów, chłopie. Miałem przed chwilą. Nie dość, że mi Paryża, chłopie, dobrało jakiegoś. To jeszcze tacy upośledzeni.
Znaleziono grę.
Znaleziono grę. No, Ascent.
O, Ascenci.
O, Ascenci.
Bym sobie zagrał Breacha, tak szczerze.
Starczy rozgrzewki.
O, o.
Już czas.
Trzech insta duel.
Nie wiem, ja Izo nie gram ani trochę jak dualista. Według mnie to jest, nie wiem, Sentinel czy coś, więc jakby mnie nie...
To jest dualista i to
Więc mnie nie musisz liczyć jako dualisty tak naprawdę.
Na Ascencie jest jeszcze dobro Sage i Skye.
To weź Sage.
Albo będziemy grać... Dobry, ja gram Sową, a ty chopie Isa i będziemy grać duele.
Dobra. Ej, w ogóle gościu tak płacze o heala, a sam zinstalokował Reynę. Napisałbym mu coś, ale może.
A, napiszę jest, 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 jest. Ach. Kaj. Lukę.
Slukę z gry. Nie, mam typa dosyć, nie? Już ledwo wleźliśmy do gry, a ja już mam typa dosyć, nie?
Dlaczego my gramy przeciwko Goldom?
Szkoda gadać.
Na zdrowie.
To wszystko przez Adasia.
<laughs> To było śmieszne.
Ty, bo mikrofon mi zwariował przez chwilę na streamie podczas kiśnięcia.
Dlaczego?
To wszystko przez Adasia.
Dosłownie grałem z takim chłopie ratem. Przeciwko w sensie ratowi. Reyna chłopie. Nie dość, że Smurf, to jeszcze rat. Ona zawsze, zawsze chłopie. Albo kręciła się w jakimś chłopie rogu. Albo jak masz ten spadek na splicie. Jakby tą taką kładkę, co masz 4 linki w sumie. Wiesz, o czym mówię?
Co? Split? Cztery linki?
4 linki. Przejście jakby z A na B. Midem.
Sama
Tam są 4 linki, co nie?
Co? Co ty do mnie pier?
No.
Co jest?
No 4 linki tam mam.
Cztery co? Jeszcze raz. Linijki czy linki?
4 linki.
Aha. No to...
Linki.
Nie, zrozumiałem linijki i się zastanawiam tak, o co ci chodzi?
Aha. Nie, to no tam masz te 4 linki, to ona na przykład tam kępiła, chłopie. I wiesz, rotujesz, ona tam ci, chłopie, strzela po stópkach. Jak ty sobie schodzisz na spokojnie na shifcie, żeby cię nikt nie usłyszał.
Kemping. Kemping. Nie wiem czemu śmieszy mnie to bardzo. Kemping.
I jeszcze zawsze, jak już graliśmy jakby na ataku, to zawsze lurkowała. Zawsze po prostu.
No widzisz.
Cukrzycę jakąś miała od tego lukru.
Pa, zobaczymy, czy się przypruje teraz, że wziąłeś sowę. Jestem aż ciekawy.
Wyjebane to.
O.
Night Watcher. I don't wanna play against you. We were in team before. Why me? Someone dodged. Why? I'm bad.
Dobra, dobra, ej, ej, chodź tu, chodź tu. A, dobra, nie zdążę.
No, teraz jestem już tu.
No, następnym razem, okej?
No, nie wyłączam streama, bo lagi mam.